Wojski na ostrym końcu śród myśliwskich siedział, słuchał zmrużywszy oczy, słowa nie powiedział, choć młodzież nieraz jego zasięgła zdania. Siedzi jak mnicha na swym dworze. Nikt go na polowanie uprosić nie może. Za moich, panie, czasów w języku strzeleckim dzik, niedźwiedź, łoś, wilk zwany był zwierzem szlacheckim. Spod konia mknie się biedak zając. Puszczano w ten czas za nim dla zabawki smycze i na koniach małe goniły panicze.
Gdzie przestępując miedzą, nie poznasz, że cudza.
Ja miałem bardzo krótką kwestię, ale najważniejszą, inwokację, Litwo Ojczyzno moja.
Bo na Litwie myśliwiec jak okręt na morzu, gdzie chcesz, jaką chcesz drogą, buja po przestworzu.
Jest to y, duże wyzwanie, dobrze to przeczytać. Y, trudno mi siebie oceniać. Myślę, że przeczytałem dobrze.
Czyli jak prorok patrzy w niebo, gdzie strzeleckiemu oku.
Czuję, że przeczytałem dobrze. Y, lubię czytać. Ja lubiłem czytać. Ja byłem typowany w, jeszcze w szkole podstawowej do czytania dzieciom, swoim kolegom, wtedy, kiedy była wolna lekcja.
Czy jak czarownik gada z ziemią, która głucha dla mieszczan, mnóstwem głosów szepcze mu do ucha.
Czytało się w moim domu y, rodzinnym i jestem pasjonatem czytania, więc się tym nie emocjonowałem.
Tam derkacz wrzasnął z łąki, szukać go daremnie, bo on szybuje w trawie jako szczupak niemnie.
Ja wykonywałem tak jakby to, co zawsze lubię.
Tam
Ciszę przerywał tylko głos nocnego stróża. Usnęli wszyscy. Sędzia sam oczu nie zmruża. Jako wódz gospodarstwa obmyśla wyprawę w pole i w domu przyszłą urządza zabawę.
Pasjonuję się panem Tadeuszem, bo jest to y, utwór bardzo trudny do czytania, dlatego że y, nie czyta się równo z wierszami, bo to trzeba bardzo uważać na interpunkcję i także na intonację, bo, bo są kwestie, są cytaty w treści, są trudne nazwy obce, są nazwiska, więc to jest wyzwanie nie lada, dobrze to przeczytać.
zaszumiał, strasząc wróble jak kometa czar. Zaś jastrząb pod jasnym, wiszący błękitem, trzepie skrzydłem jak motyl na szpilce przybity, aż ujrzawszy wśród łąki ptaka lub zająca, runie nań z góry jak gwiazdka spadająca. Znać innych prócz kosy i sierpa rynsztunków i innych gazet prócz domowych rachunków.
Jesteśmy pasjonatami książki. Naszej biblioteki, już mówiłem o, o miejskiej bibliotece, o, o filiach, o całym klastrze bibliotecznym w naszym mieście.
Nad Soplicowem słońce wzeszło i już padło na strzechy i przez szpary w stodołę się wkradło.
Mamy bardzo dużą liczbę czytelników. Kilka dni temu rozmawiałem z panią dyrektor Teresą Karaś, która mówi, że, że biblioteka trzeszczy w szwach, że tak jest oblegana.
I po ciemnozielonym, świeżym, wonnym sianie, którego młodzież sobie zrobiła posłanie, rozpływały się złote, niby migające pręgi.
Więc byłoby bardzo niedobrze lub było, nie wyobrażam sobie, gdybyśmy do tego wyzwania pana prezydenta Komorowskiego nie stanęli.
Z otworu czarnej strzechy, jak z warkocza wstęgi, i słońce usta sennych promykiem poranka drażni, jak dziewczę głosem budzące kochanka.
Stanęliśmy z ochotą, bo wiele profesji, wie, wiele, wiele grup podchodzi w tej chwili po samorządowcach, czytają księża na przykład, będą czytać stowarzyszenia, będzie czytać młodzież, będą czytać nauczyciele, więc akcja jest bardzo popularna i widzę też, jest trochę słuchaczy.
Już wróble skacząc, ćwierkać zaczęły pod strzechą, już trzykroć gęgnął gęsior, a za nim, jak echo, odezwały się chórem kaczki i indyki. I słychać bydła w pole idącego rytm.
Ławki przed sceną zapełniają się. Przychodzą, słuchają, odchodzą. Może będzie z tego taki owoc, że ktoś pójdzie do domu i otworzy tą książkę i sobie przypomni, bo przecież każdy z nas przerabiał to, to arcydzieło jako lekturę szkolną.
Wstała młodzież. Tadeusz jeszcze senny leży, bo też najpóźniej zasnął z wczorajszej wieczerzy. Wrócił tak niespokojny, że
Wydawała, że mnich ten nie zamierza w kapturze chodził i nie klasztornym zestarzał się murze.
Miał on nad prawym uchem, nieco wyżej skroni. Pan z wami, to nieraz tak się zręcznie skręcił jednym razem, jakbym prawo w tym robił za wodza rozkazem. I słowa liturgii takim wyrzekł tonem do ludu, jak oficer stojący przed szwadronem.